No przyznajcie się, czy jest ktoś wśród nas, kto nie kocha czekolady i nie marzył o odwiedzeniu fabryki Willy'ego Wonki? Mam dla Was świetną wiadomość, bo jest takie miejsce, gdzie historia czekolady ożywa, a jest nim Fabryka Czekolady E. Wedel. Poznacie tutaj całą historię najstarszej fabryki czekolady w Polsce. Jest to wspaniałe, interaktywne miejsce, gdzie będziecie mogli wąchać, dotykać i oczywiście próbować. Dowiecie się, jak powstało słynne ptasie mleczko i skąd jego nazwa. Zobaczycie, jak ozdabiane są torciki wedlowskie, a także poznacie całą historię designu tej marki. Dajcie znać, jakie najstarsze opakowania ptasiego mleczka pamiętacie. Muzeum połączone jest z fabryką, także będziecie mieli okazję zobaczyć, jak powstają wasze ulubione smakołyki, a na koniec wycieczki czeka na was taras widokowy, z którego możecie podziwiać widok na miasto. Dla wszystkich łasuchów polecam odwiedzić jeszcze sklepik i zabrać ze sobą coś na pamiątkę. Dajcie znać, który produkt Wedla jest waszym ulubionym.